Kolejnym pomysłem na biznes to jest nagrywanie filmów na YouTube'a, na TikToka, na Instagramy. W internecie jest tego tak dużo, że żeby się przebić, musicie się w jakiś sposób wyróżnić. Powinniście myśleć o tym, żeby biznes był jednak wieloletni, a nie krótkotrwały. Ten biznes to jest jeden z lepszych biznesów, jaki ja robiłem. To jest, uwaga, prowadzenie agencji pracy. Przygoda w tej lokomotywie na pewno była dla tych ludzi, którzy tu pracowali, bardzo ciężką pracą. Cześć, witam Was w kolejnym dniu. Jesteśmy w Ełku. Jedziemy do Muzeum Kolejnictwa. Niestety sprzeda- wysprzedali nam bilety przez internet i chyba się nie załapiemy na przejażdżkę. Później powiem wam kolejne pomysły na biznes, jakie bym ja robił, gdybym był trzydzieści lat młodszy. Przyjechaliśmy zobaczyć właśnie te kolejki tutaj są do wynajęcia, w sensie takim, że można sobie przejechać czterdzieści minut w jedną stronę, czterdzieści minut z powrotem. Wycieczka około trzech godzin w całości. Można pojeździć sobie, tylko pamiętajcie, że bilety kupuje się przez internet. Słuchajcie, warto czasem przyjść troszeczkę wcześniej, bo okazało się, że e, był pociąg zarezerwowany na sto siedemdziesiąt ludzi, ale dziesięć osób nie dojedzie, więc mamy bilety i zrobimy sobie dzisiaj przejażdżkę. Fajnie, że się udało. Warto czasem jednak przyjść, nawet jeśli się nie ma biletów, rezerwacji, bo z reguły zawsze ktoś nie dojedzie i jest szansa wykorzystać te miejsca. Więc za chwilę będziemy jechać ciuchcią. Ciekawy jestem, kto pamięta takie pociągi, takie lokomotywy. Można tu wejść do środka i zobaczyć, co jest tutaj ciekawego. Wow. Przygoda w tej lokomotywie na pewno była dla tych ludzi, którzy tu pracowali, bardzo ciężką pracą, ale myślę, że są to pociągi z duszą. Nie to samo, co dzisiejsze elektrowozy. A my dzisiaj pojedziemy czymś takim. Nie parowozem, tylko spalinowym. No i wąskotorówka. Tak to wygląda mniej więcej. A ja na ten wyjazd sobie wziąłem kapelusik, okularki, żeby było przyjemnie, wesoło. No i jedziemy tym tą ciuchcią, która wiezie nas w nieznane.
Przejażdżka miła, sympatyczna. Pociąg jedzie około trzydzieści kilometrów na godzinę. Cieplutko, więc jest fajnie. Słuchajcie, wrażenia po przejeździe tym ciuchcią bardzo fajne. E, jedzie się czterdzieści minut. Można sobie odpocząć, zrelaksować, patrzeć, jak e, piękne krajobrazy są wokół nas. Także polecam ten wyjazd. Jeszcze raz przypominam, że jeśli nie kupicie biletów, a kupuje się te bilety tylko przez internet, znaczy jest też kasa, to przyjdźcie pół godziny wcześniej albo godzinę nawet, bo zdarza się, tak jak w naszym przypadku, że ktoś nie dojechał i były wolne bilety i dzięki temu myśmy mogli przyjechać tutaj i zrobić sobie tą wspaniałą wycieczkę. Kolejnym pomysłem na biznes to jest nagrywanie filmów na YouTube'a, na TikToka, na Instagramy, na różnego rodzaju platformy i dzięki temu możecie zarabiać kasę. W jaki sposób? No, muszą to być bardzo ciekawe materiały i muszą być to ciekawe materiały, które coś wnoszą lub być śmieszne i mieć dużą oglądalność. Jeśli macie dużo obserwatorów i bardzo dużo oglądających, YouTube na przykład płaci pieniądze za oglądanie tych filmów, ponieważ emitują tam reklamy. Tak samo wy, jeśli macie oglądalność na innych TikTokach czy gdzieś tam dalej, mogą wam ludzie zapłacić za to, że reklamujecie ich produkty. Także bycie TikTokerem czy YouTuberem jest dobrym pomysłem w dzisiejszych czasach. Sypitki dwanaście. Stary budynek. Ludzie jeszcze mieszkają i żyją sobie. W takiej miejscowości jak tutaj to przypomina się mi dzieciństwo, kiedy było bardzo mało samochodów i była totalna cisza, bo po prostu bardzo mało samochodów jeździło. Można było chodzić po ulicy. Aut nie było. Jako atrakcja turystyczna w Sitniczkach jest to młyn wodny. Jeśli byście oczywiście dojechali kolejką właśnie tutaj wąskotorową, to to jest ten młyn, młyn wodny jako atrakcja turystyczna. On jest zamknięty, nic się tu nie dzieje, jest nieczynny. Można tylko zobaczyć, że niewielka różnica wody, poziomu wody kiedyś powodowała, że taki młyn miał możliwość zaistnieć. No i młynarz sobie zarabiał kasę na tym.
A dzisiaj można tylko popatrzeć, jak rybki pływają i jak młyn niszczeje. Znaczy nie niszczeje, bo w sumie jest wytynkowany, biały, ale nie używany. Jaka jest największa trudność, jeśli chodzi o nagrywanie e, filmów YouTube'a? Powiem Wam przede wszystkim kontekst. Kontekst. Chodzi o to, że Wasze filmy muszą w jakiś sposób zaciekawić widza. W internecie jest tego tak dużo, że żeby się przebić, musicie się w jakiś sposób wyróżnić. Oprócz tego musicie pamiętać, że wasz, wasi widzowie muszą być aktywni, co teraz Was właśnie o to proszę, żebyście zrobili subskrypcję lub dali łapkę w górę, bo to jest ważne. No i tak samo jeśli wy będziecie robić, to tak samo musicie mieć swoich obserwujących, którzy będą też aktywni. Wszystkie te portale na tym działają właśnie, że jeśli filmy są obserwowane przez dużą ilość osób, wtedy za to są gotowe płacić. Wczoraj mówiłem o kręceniu lodów, czyli zarabianiu, jak ktoś zarabia, kręci lody, tak się mówi potocznie, że ktoś zarabia, a tu mamy przykład prawdziwego kręcenia lodów. I słuchajcie, te lody kosztują dziewięć pięćdziesiąt, więc pomyślcie sobie, że akurat dzisiaj ten pociąg, który przyjechał, przywiózł około sto siedemdziesiąt osób. Jeśli każdy kupił gałkę lodu, która kosztuje tych siedem złotych i byłoby tylko sto osób, to już jest siedemset złotych. No kto, kto w ciągu godziny, bo pociąg stoi godzinę, zarobi siedem stówek? Moim zdaniem lody to jest dobry biznes, dlatego zachęcam do robienia. Zwłaszcza że sprawdzałem, te automaty wcale nie są takie drogie. Koniec wycieczki, e, jeśli chodzi o tą kolej wąskotorową w Ełku. Tak tylko dopowiem jeszcze, że zdziwiłem się, że nie sprawdzali biletów, więc jak ktoś naprawdę by nie kupił biletu i wsiadł, to być może przejechałby. Ale nie popieram tego, ponieważ nie jest to fajne i nie okej. Bardzo gorąco dzisiaj, ale <clears throat> jedziemy dzisiaj do miasta Gołdap jeszcze. Jeszcze do paru innych miast. Zobaczymy, co jeszcze ciekawego przyniesie ten dzień. A za chwilę Wam powiem następne pomysły na biznes. Zanim dojechaliśmy do miasta Gołdap, wjechaliśmy też do, Suwałk, do miasta Suwałki i chcemy zobaczyć tą katedrę. Wygląda okazale. No więc idziemy zobaczyć, czy jest otwarta.
Ciekawostka, nie wiem co to jest w kościele, coś takiego. Tu na dole coś jest, jakiś pedał. Może ktoś zgadnie z was co to jest, ja nie mam pojęcia. Następny pomysł na biznes to jest bycie złotnikiem. Słuchajcie, to można świadczyć, że to jest usługa, ale uważam, że to też jest handel. Moi znajomi e, robią pierścionki i robią obrączki. I cały czas mają klientów, ponieważ ludzie robią, robią śluby i kupują obrączki. Więc mają cały czas klientów, a oprócz tego handel złotem jest dobry. Mój kolega, który handluje już ponad trzydzieści lat złotem, e, mówi, że jest na emeryturze i wystarczająco ma majątek taki, że nie, nie potrzebuje żadnych dodatkowych emerytur, ale oczywiście weźmie, ale już się powoli zbiera na emeryturę, ale robi to całe życie. A inny mój kolega handluje złotem w cenach hurtowych i słuchajcie, i tam jest duża kasa już. Więc yy, gdybym miał doradzić jako biznes kolejny, to handel złotem i biżuteriami. Jest to bardzo dobry biznes. Notabene, jeśli już nie, nie chcecie handlować złotem, to też pole, polecam handel e, biżuterią. Ale tutaj proponuję sprowadzać tą biżuterię z zagranicy, tak żebyście mieli inną biżuterię, wyróżniali się od innych, bo to musi być takie, że to jest ładne, dobre i z odpowiednią marżą. W Suwałkach też jest szlak krasnoludków i tu macie przykład takich oto małych krasnali. Będąc w Suwałkach nie sposób, wręcz należy podejść pod pomnik naszej Marii Konopnickiej, znanej pisarskiej, która urodziła się właśnie w Suwałkach. Niedaleko miasta Gołdap znajdują się Stańczyki i tu właśnie te imponujące mosty wybudowane przez Niemców, Niemców w tysiąc siedemset dwanaście trzynaście. W jakich celów nie wiem, ale imponujące one są.
No już tam doczytałem się, co to za mosty. Niemcy to wybudowali dla kolei wąskotorowej dwa takie mosty, jeden i drugi. I powiem Wam, jest to raz, dwa, trzy, cztery, pięcioprzęsłowe i podobno jedne z najwyższych w Europie, czy najwyższe, coś takiego. No ładne są. Chcę powiedzieć tylko jedną rzecz, że tam jest teren prywatny i trzeba zapłacić dziesięć złotych za wejście od osoby. No, czy jest to jakaś mega atrakcja? No fajnie jest, bo to wysokie jest, ładne, więc myślę, że warto przyjść jako ciekawostka. No one ładnie wyglądają z dołu, zdecydowanie ładniej, ale tu też robią swoje, swoją robotę, jeśli chodzi o, o wygląd. Tak woli refleksji, patrząc na takie obiekty, ktoś sobie planował, że region się rozbuduje, rozwinie, a wojny i jakieś inne wydarzenia krzyżują te plany i się okazuje, że nic z tego nie wychodzi. Dzisiaj te mosty są nieczynne, tylko do spacerowania, a miały służyć kolei. Widzicie, jakie jest przewrotne życie. Tyle pieniędzy, tyle pracy. Poszło w sumie tylko po to, żeby dzisiaj tylko po tym spacerować. Słuchajcie, wylądowałem w Gołdap, w miejscowości Gołdap. Tu mamy jezioro Gołdap, a tam dalej już jest Rosja. Nasz kraj, który nie za bardzo teraz lubimy. No ale cóż, sąsiada się nie wybiera. E, trzeba uważać tutaj, żeby właśnie komórki, telefony nie ściągały sieci rosyjskiej, bo, bo biorą dużo kasy za, za roaming. Trzeba na to uważać. A ja tutaj przyjechałem po południu, trochę odpocznę, bo jutro znowu dalej zwiedzam. Mam nadzieję, że jeszcze dzisiaj Wam powiem kolejny pomysł na biznes. A pomysłów mam dużo. Powiem Wam o zajęciu, które bym mógł polecić, ale nie powiedziałbym, że to jest pomysł na biznes. E, moi koledzy nad morzem i nad różnymi jeziorami wypożyczali skutery wodne i kajaki, jakieś tam rowerki wodne. Jest to dobre zajęcie na lato. Uważam, że można się tym zająć, jeśli ma się dwadzieścia parę lat i trochę kasy i możliwości załatwienia sobie takich skuterów. Jest to owszem jakieś zajęcie na wakacje, ale nie jest to pomysł na biznes. Bardziej pomysłem na biznes byłoby produkcja tych rowerków wodnych, gdzie ja myślałem o tym, żeby zrobić bardzo nowoczesne te rowerki wodne. Nie zrobiłem tego, ponieważ brakuje mi czasu na wszystkie, na wszystko.
Ale wypożyczalnia takich, takiego sprzętu na zajęcie jest dobre. E, tak samo powiem Wam, widziałem to w górach, kiedy skutery śnieżne można wynajmować, ale to już tylko w Zakopanem, e, ponieważ śniegu już teraz jest bardzo mało, więc e, nie ma gdzie, gdzie jeździć na, na śniegu. Pomyślcie o tym. Ja Wam jednak zaproponuję inne pomysły na biznes, bardziej długofalowe, ponieważ powinniście myśleć o tym, żeby biznes był jednak wieloletni, a nie krótkotrwały. Jednak wynajmowanie sprzętu nie jest głupie, ponieważ w krótkim okresie czasu można zarobić dość dużo pieniędzy i to Wam pozwoli na rozwój Waszego biznesu. Pokażę Wam też jeszcze, jak to wygląda tutaj ośrodek, to jest plaża miejska, że jeśli byście się wybierali tutaj, żebyście mieli przynajmniej jakiś pogląd, co gdzie jest. Więc patrząc, tutaj macie jezioro Gołdap, macie tutaj e, plażę, można sobie tutaj spokojnie pochodzić. Tutaj wyżej o jest, oj nie widać, restaurację. E, tam są jakieś przebierza, przymierzalnie, boisko sportowe i jakieś zajęcia można mieć, można mieć. Wypożyczalnia rowerków, jakieś łódki można tutaj zrobić, wynająć. Więc przystań też jest. Można chodzić sobie po pomoście tutaj. Czy nazwijmy to molo. Szumnie. Ogólnie spodziewałem się, że będzie tutaj to większe. No tutaj mnie to rozczarowało. Pamiętajcie, tam jest Rosja, jest to już bardzo blisko. Jeśli tam za daleko się wypłynie rowerkami wodnych, to Straż Graniczna przyholuje i zapłacicie mandat. Czy można polecić? Jeśli ktoś lubi spokój, małe miejscowości, to można. Można przyjechać. Ja się spodziewałem, spodziewałem czegoś większego. Wiem, że tam jeszcze gdzieś dalej są tężnie. Może posta- postaram się tam też podjechać, żeby wam to pokazać. Tu macie przykład właśnie wypożyczalni rowerków wodnych czy żaglówek. No to jest właśnie ten zajęcie, które można robić, ale nie pomysł na biznes. Niemniej jednak, jak byłem w Chorwacji, myśmy sami korzystali z najmu jachtów. Jest to dość drogie. Jeśli dobrze pamiętam, tam chyba jeden dzień kosztowało sto albo dwieście euro wynajęcie na jeden dzień takiego jachtu, żeby sobie popływać. Więc jest to jakiś biznes, ale pamiętajcie, że to jest sezonówka. No jeśli ktoś lubi robić tylko dwa trzy miesiące, zarobić dużo kasy, później nic, jest to jakiś pomysł. Ja jednak preferuję robienia kasy przez cały rok.
Cała plaża ma gdzieś długości około sto do stu pięćdziesięciu metrów. Później już są szuwarki jakieś i nic specjalnego. Niemniej jednak tam dalej jest pełno hoteli i ośrodki. Ja, ja sam mieszkam w hotelu czterogwiazdkowym. Jest tam spa, jest tam basen, więc też można spokojnie e, wypocząć. Tak jak powiedziałem, tutaj jest, jest plaża mała, ale w całym tym Gołdapie można coś zrobić. Pomysł na biznes numer osiem. Słuchajcie, powiem Wam, że to jest biznes, który ja aktualnie też robię. Ja już przekazałem ten biznes innym osobom, ale ten biznes to jest jeden z lepszych biznesów, jaki ja robiłem. To jest, uwaga, prowadzenie agencji pracy. Prowadzenie agencji pracy i outsourcingu, czyli wynajmu pracowników na różne fabryki, moim zdaniem jest jeden z fajniejszych biznesów. Dlaczego? Ponieważ możecie to wielokrotnie pomnażać. I pamiętajcie, że te osoby wykonują tak jakby wasze czynności, za które wy tak jakby dostaliście pieniądze. Co to znaczy? No wyobraźcie sobie, że to właśnie wy powinniście gdzieś stać na jakiejś taśmie i zarobić jakieś pieniądze. Ale pomnożyliście to razy sto, rozmnożyliście się, boście wynajęli pracowników i stu pracowników robi te same czynności. I za to wam płacą. Dzięki temu wasze dochody wzrastają stukrotnie. Oczywiście w małej, małej skali, ale słuchajcie, sto osób to już jest duża liczba osób. E, moi, jakby powiedzieć, uczniowie mają w tej chwili trzydzieści osób i też już sobie świetnie radzą, ponieważ mają spawaczy i ich stawki są dosyć wysokie. E, pamiętajcie, że jeszcze możecie działać na pośrednictwie pracy, czyli e, działa to w ten sposób, że e, możecie szukać pracowników dla innych firm. To inne firmy wam zapłacą za to, że znajdziecie pracowników. Jest to świetny biznes. Jest parę firm międzynarodowych, które szukają na przykład informatyków, programistów i za jednego pracownika bierze się średnio około dwumiesięczny, dwumiesięczną wypłatę. Co to znaczy? Że jeśli pracownik zarabia dwa tysiące euro, to wy możecie zażądać dwa tysiące euro lub nawet cztery. Mój znajomy sprowadza programistów z Filipin i zarabia niesamowite pieniądze. Jest to oczywiście wiele trudniejsze, bo trzeba znaleźć tych specjalistów, robić rekrutację, ale Koszt pracownika w Polsce jest wysoki, a pracownik z Filipin jest tani, więc możecie zarobić na tym różnicy, a ta różnica jest duża i teraz wielokrotne sprowadzenie tych pracowników powoduje, że możecie zarobić bardzo duże pieniądze. Ja się wyspecjalizowałem w, w sprowadzaniu pracowników z Ukrainy, Filipin, z Azji ogólnie e, i wynajmuję ich na fabrykach. Nie robię e, programistów, ponieważ nie jestem programistą. Próbowałem firmę e, prowadzić programistyczną, ale uwaga, pamiętajcie, nie róbcie czegoś, na czym się nie znacie. Ja otwarłem firmę programistyczną i uważam, że jeśli się na tym nie znam, a nie znałem się, to ta firma się nie uda, ponieważ to pracownicy kierują waszą firmą, a nie wy. Więc nie róbcie czegoś dla biznesów tam, gdzie się nie znacie. Starajcie się robić biznesy, na czym ma, się znacie, na czym macie wpływ. A w agencji pracy jest to dosyć proste. Kupujecie pracownika, ściągacie go z jakiegoś kraju i wynajmujecie go w innej firmie. I zawsze zostaje wam jakiś procent zysku. A najfajniejsze jest w agencji pracy to, że to jest powtarzalne co miesiąc. Dlaczego? Ponieważ to wy zatrudniacie tych pracowników i wy macie bezpośredni wpływ, gdzie ten pracownik pójdzie. A firmy nie pozwolą sobie na coś takiego, żeby was wyrzucić z dnia na dzień, więc gwarantują wam wynagrodzenia. Rzadko się zdarza, że firma nie płaci. Jeśli wam nie zapłaci firma pierwszego wynagrodzenia, zaraz się wycofujcie, bo wiadomo, że tam jest kłopot. Miałem takich parę przygód, ale oczywiście one się toczą w sądach i tak dalej. Nie życzę wam tego, ale jeśli będziecie mieli jakiś problem związany z informacją o agencji pracy, to pytajcie mnie, kontaktujcie się mnie, na pewno mnie znajdziecie. Ja daję też ofertę możliwości współpracy ze mną. Możecie też zapytać, czy jest taka możliwość współpracy. Jeśli spełniasz trzy warunki, że chcesz, no będziesz wiedzę i będziesz to wprowadzać, to jest minimum, które pozwala na to, że możesz ze mną współpracować. Oczywiście zwracam tu uwagę, że ja współpracuję nie tylko na płaszczyźnie agencji pracy, ale my dzisiaj prowadzimy nowy projekt twoje zdrowie dwadzieścia cztery kropka p l i tam mamy też sklep kropka twoje zdrowie dwadzieścia cztery kropka p l, na którym to sprzedajemy różnego rodzaju produkty prozdrowotne, właściwie żywność, tak samo urządzenia medyczne typu ciśnieniomierz, termometry i tak dalej. I jeśli ktoś by w tym się czuł dobrze, to też zapraszam do takiego biznesu, może ze mną współpracować. Więc współpraca ze mną jest nie tylko na poziomie agencji pracy, ale na wielu, wielu innych płaszczyznach.
Pamiętajcie jedną rzecz, że agencja pracy różni się od outsourcingu. Agencja pracy to jest najem pracowników, a outsourcing to jest wykonywanie jakichś czynności zamiast tego właściciela, czyli to wy wykonujecie część czynności te, tej firmy i za to jesteście odpowiedzialni. Czyli tam wam płacą za najem, za godzinę danego pracownika, a w outsourcingu płacą wam za wykonywanie pewnych prac. Jest to bardzo ważne w wypadku, kiedy byście robili outsourcing, żebyście nie pomylili z, z agencją pracy. To są dwie różne rzeczy, ale i tu, i tu można bardzo dobrze zarabiać. Chcę wam jeszcze pokazać, gdzie ja dzisiaj mieszkam. Jest to hotel Ventus, jest tu spa. Można właśnie iść na saunę, można iść na masaż. No jest basen. Ja osobiście basen bardzo lubię. Pokażę wam jeszcze, jak jest w środku. No to idziemy. Hotel mieści się przy tej głównej ulicy. Jest tu dużo różnych hoteli, a przejście do plaży to jest tutaj kawałeczek, po prostu schodzimy tutaj tą eska-, eskapadą i w prawo i mamy od razu, od razu plażę miejską. Wchodzimy do środka. Słuchajcie, Państwo nas tutaj zaskakują. Yy, o, właśnie. Pan nadchodzi i my tu pana nagrywamy.
O matko. Dobrze, że już, że już nie pracuję.
Dziękujemy za poczęstunek. Za poczęstunek.
Smacznego.
Dziękuję. Dowiedziałem się, że pan ma rocznicę ślubu i częstuje nas tutaj e, jako obcych gości. Częstuje nas e, tortem. Bardzo miłe, prawda? Życzymy sto lat.